Cześć, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o tym, jak ja zacząłem ogólnie z biznesem internetowym i nie miało to miejsca niedawno, ale zacząłem tak naprawdę robić to już na poziomie gimnazjum i chciałbym Wam powiedzieć pokrótce, jak to wyglądało. Otóż ja na początku swojej przygody z biznesem internetowym zacząłem sprzedawać po prostu rzeczy, które ktoś sprzedawał i robiłem to na Allegro. Był to portal dopiero jakby wschodzący na rynek polski i nie było tak dużej konkurencji, było dużo miejsca na tym portalu, teraz jest zupełnie inaczej niestety. Ja posługiwałem się takim modelem biznesowym, może trochę podobnym do dropshippingu. Już Ci wyjaśniam, o co chodzi. Mianowicie na samym początku dorabiałem sobie w ten sposób, że szukałem podzespołów komputerowych na portalu Allegro, na innych portalach. Kupowałem je jako uszkodzone, bo wtedy cena oczywiście jest dużo niższa. Można kupić naprawdę fajne rzeczy, można kupić wiele za okazyjne ceny. Kupowałem takie karty graficzne, procesory, różne karty dźwiękowe, może płyty główne, tego typu rzeczy. Kupowałem hurtem tak naprawdę, może nie w jakichś tam tysiącach, ale w kilkudziesięciu sztukach takich podzespołów. Kupowałem sobie to za jakieś tam grosze, bo były to podzespoły prawdopodobnie uszkodzone, ale ktoś sprzedawał jako niesprawdzone, więc ja coś takiego zrobiłem i sobie pomyślałem, dlaczego jeżeli ktoś to sprzedaje jako niesprawdzone, być może tak jest, być może nie, to ja kupię od tego kogoś i również wystawię taką samą aukcję, tyle że tą całą paczkę już jakby rozdzielę sobie na poszczególne aukcje pojedyncze i wystawię takie podzespoły komputerowe również jako niesprawdzone, ale cenę dam powiedzmy sobie jakąś tam, żeby mi się zwróciło już powiedzmy po 10 sztukach zakup całej partii, którą nabyłem wcześniej. I tak zazwyczaj bywało, ponieważ kupując na przykład 50 procesorów za 150 zł na ówczesne czasy, to nie były te same pieniądze co teraz, ale też myślę, że kwota niezbyt, niezbyt duża. Kupowałem powiedzmy te procesory, wystawiałem, robiłem każdemu zdjęcie osobno, każdą aukcję wystawiałem osobno, wtedy jeszcze aukcje nie były tak drogie, jak to ma miejsce w tym momencie, więc można było sobie na to pozwolić, to były groszowe sprawy i powiedzmy z tych 50 procesorów, które kupiłem, już po 20 sprzedanym jakby zaczynał się mój zysk. I jest to fajny sposób, na tamte czasy był to Bardzo popularny, myślę, sposób, wiele osób z tego korzystało. No i można było sobie naprawdę dorobić. I myślę, że ode mnie również kupowali ludzie, którzy robili to samo, <laughs> więc jakby no nigdy nie miałem z tego tytułu jakichś nieprzyjemności czy zwrotów, że sprzedałem komuś uszkodzone, dlatego że w aukcji było wyraźnie zaznaczone, że jest to towar niesprawdzony, nie znam się na tym, nie wiem, jak to sprawdzić, nie mam możliwości nawet takiej, żeby to sprawdzić, więc sprzedaję jako uszkodzone i cena też była adekwatna do tego stanu właśnie. No to było dobre 15 lat temu. Tak sobie zacząłem. Później na długi, długi czas ten biznes internetowy jakoś do mnie nie trafiał, jakoś nie miałem styczności w ogóle z tym. Ale dzisiaj chcę Ci powiedzieć o tym, jak Ty możesz zacząć w dzisiejszych czasach i przedstawić Ci takie trzy sposoby, które według mnie mogą być taką fajną grą wstępną z biznesem internetowym i myślę, że mogą przynieść Ci całkiem fajny kapitał, który pozwoli Ci zainwestować sobie w coś, na przykład jakieś kursy, jakieś szkolenia. Może się tym zarazisz akurat dzięki właśnie tym trzem sposobom, które Ci teraz powiem. Najprostszy z nich to jest po prostu znajdź, co masz niepotrzebne w domu i to sprzedaj. Wystaw to na OLX, wystaw to na Allegro, wystaw to gdzieś na miejscowym może portalu aukcyjnym jakimś, który masz w swojej miejscowości, może jakaś gazeta, coś takiego. Masę takich rzeczy masz. Na pewno masz masę takich rzeczy w domu, których nie używasz od długiego czasu. Poszperaj gdzieś po szufladach, poszperaj gdzieś po garażach. Znajdź coś, a zapewniam Cię, że na Allegro i na OLX-ie sprzedaje się dosłownie wszystko. Ludzie kupują wszystko i nie ma takiej rzeczy, której tam nie można sprzedać. Bo Tobie się może wydawać, że coś, co Tobie jest niepotrzebne, nie wiem, jakaś zepsuta zabawka na przykład z dzieciństwa, Tobie się to może wydawać niepotrzebne nikomu, ale ktoś może być chętny na to, żeby to kupić i będzie się tym cieszył, da tej zabawce jakby drugie życie i będzie cieszyć kolejne osoby. To jest taki biznes win-win, tak, że każdy wygrywa, ty zarabiasz, pozbywasz się niepotrzebnych rzeczy, ktoś inny to kupuje, kupuje, bo chce, tak, nie wciskasz mu tego, ktoś to kupi i może się będzie dalej tym bawiło jakieś dziecko lub komuś innemu się przyda coś, co tobie jest niepotrzebne w zupełności, jakieś ubrania stare, jakieś, no nie wiem, no różne, przeróżne rzeczy mamy w domach i na pewno znajdziesz u siebie masę takich niepotrzebnych drobiazgów. A możesz je spieniężyć i nie będą ci zalegały w szafie, zrobisz sobie i porządek i zrobisz sobie również jakieś środki na koncie, które później przeznaczysz sobie na co będziesz chciał. Jeżeli nie znajdziesz zbyt wiele takich rzeczy, to jaki problem jest w tym na przykład, żeby się przejść po rodzinie, po znajomych I zapytać się, czy takich właśnie niepotrzebnych gratów nie mają. Dogadać się z nimi, że ty to wystawisz, że ty to sprzedasz, obsłużysz tą całą transakcję i dzielicie się pół na pół zyskiem. Myślę, że jest to jak najbardziej w porządku propozycja dla kogoś, komu nie zależy na tym, żeby takie rzeczy trzymać w domu na przykład, nie? To jest taki pierwszy sposób, myślę, najprostszy. Drugim sposobem, też nie trudniejszym, myślę, jest szukanie promocji, nawet promocji w sklepach takich sieciowych. Jest pełno gazetek internetowych, jest pełno gazetek tych fizycznych, które roznoszą ludzie po domach. I jest w tych gazetkach zawsze mnóstwo promocji. Nie mówię tu o artykułach spożywczych, ale są artykuły poprzeceniane, są jakieś serie, które są wypuszczane na przykład i one są przez jakiś czas, powiedzmy w jakiejś obniżonej cenie. Możesz polować na takie okazje i wybrać się do takiego sklepu, po prostu kupić sobie na początek jakieś dwie, trzy może takie rzeczy, sprawdzić, ile to kosztuje nawet na miejscu w sklepie, sprawdzić sobie, ile to kosztuje na Allegro w tym momencie i wystawić takie coś, zobaczysz, czy się sprzeda. Jeżeli się sprzeda, no to masz już otwartą furtkę jakby do tego, żeby pójść i kupić więcej tego towaru, cenę sobie ustawisz tam jaką chcesz i po prostu na tym robić pieniążki, tak? Takich okazji w sklepach możesz znaleźć mnóstwo i to naprawdę w każdym dziale, czy to się wybierzesz do drogerii, czy to się wybierzesz do popularnej naszej Biedronki. Tam też są działy właśnie z takimi rzeczami typu artykuły gospodarstwa domowego czy zabawki. Też jest tam mnóstwo promocji, możesz to wykorzystać. I trzecią metodą jest może najbardziej skomplikowana, ale też przynosząca, mi się wydaje, najwięcej możliwości, przynosząca najwięcej pieniędzy. To jest tak zwany dropshipping. A polega on na tym, jak już może czytałeś w moim artykule na blogu, że sprzedajesz rzeczy, które ktoś ma wystawione. Ty nie inwestujesz wtedy w ogóle żadnych pieniędzy swoich. Po prostu szukasz sobie jakiegoś towaru, który się fajnie sprzedaje. Powiedzmy, że będą to myszki do komputera. Znalazłeś sobie taką myszkę do komputera, która się fajnie sprzedaje na Allegro po dobrej cenie. No i ktoś widzi, że ktoś na tym zarabia fajne pieniądze. Nie ma problemu w tym, żebyś ty wystawił taką samą aukcję z tym samym przedmiotem. Zdjęcia dobrze, żebyś sobie zrobił sam. Dobrze, żebyś miał taki jeden przedmiot chociaż u siebie i żebyś sobie zrobił swoje zdjęcia, bo raz, że ktoś może mieć prawa autorskie do tych zdjęć, a dwa, że ty możesz sobie zrobić lepsze zdjęcia, które przykują uwagę potencjalnych kupujących bardziej niż tą uwagę, którą skupia ten sprzedawca, od którego ty będziesz kupował. No i mając już taką aukcję wystawioną, Podnosisz sobie cenę, czyli szukasz na początku kogoś, kto sprzedaje to taniej. Ty wystawiasz taką aukcję i sprzedajesz tą myszkę drożej i zapewniam Cię, że 90% ludzi, którzy kupują na Allegro, nie wertują sobie całych stron w poszukiwaniu tego produktu i nie patrzą zazwyczaj na to, czy jest on złotówkę tańszy, czy jest złotówkę droższy. Co więcej, powiem Ci, że ja na przykład i myślę, że wiele osób tak samo ma, jeżeli widzi, że jest cena trochę wyższa, to kusi się na tą trochę wyższą cenę ze względu na to, że my jesteśmy tak skonstruowani, że myślimy, że jest to jakby lepszej jakości produkt <clears throat> i łączymy wyższą cenę po prostu z lepszą jakością. Możesz tak robić, możesz sobie właśnie kupować od kogoś i sprzedawać drożej i w momencie, kiedy ty masz już tą swoją aukcję, to dostajesz powiedzmy powiadomienie, że twój przedmiot został zakupiony, to ty nawet nie dotykasz tego przedmiotu, tylko kupujesz od tamtej osoby, która ma niższą cenę, po której możesz kupić, lub hurtownia na przykład, możesz się dogadać z hurtownią, że będziesz od <clears throat> nich kupował ten towar, wtedy dostaniesz na pewno dużo lepszą cenę. Allegro ogólnie jest drogie, na Allegro ogólnie strasznie, strasznie ciężko się przebić ceną, ale jeżeli dogadasz się z hurtownią, to na pewno wyjdziesz na tym dużo lepiej. Niemniej, możesz właśnie w ten sposób działać i jeżeli ktoś kupi na Twojej aukcji, Ty po prostu kupujesz od tamtej osoby, adres wysyłki ustawiasz sobie na tą osobę, która od Ciebie kupiła, Ty dostajesz pieniążki na konto od tamtej osoby, która od Ciebie kupiła, płacisz tej osobie, od której Ty kupiłeś i różnica między tym wszystkim to jest Twój zysk. Także nie ma tutaj w ogóle kontaktu z produktem, nie ma tutaj w ogóle inwestycji w produkt, jest tylko klikanie w internecie i to tyle. Myślę, że fajna sprawa, jak na początek, żeby się w ogóle zaznajomić z biznesem internetowym, poznać, jak to działa, zobaczyć, jak się to wszystko spina, co się z czym je. A kolejne etapy to już będziemy sobie omawiać w następnych filmach i w następnych wpisach. Jeżeli Ci się podobało, to proszę Cię o łapkę w górę. Bardzo mi to pomoże w rozwoju mojego kanału. Zasubskrybuj, jeżeli nie robisz tego do tej pory. I zapraszam Cię na stronę moją www.skutecznywsieci.pl, gdzie co 2-3 dni wrzucam regularnie materiały, wartościowe materiały, które pomogą Ci się rozwinąć i osobiście, i w biznesie internetowym. I możesz mnie tam poznać, możesz zobaczyć, co ja robię, obejrzeć też kilka moich filmów wcześniejszych na YouTube. Zapraszam Cię serdecznie. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymaj się. Cześć.